Może ci pomóc? Daj spokój. Jeśli pracujesz zdalnie, prowadzisz spotkania, lekcje czy warsztaty, możesz odczuwać już zmęczenie. Ludzie też. Dlatego potrzebny jest nowy wymiar angażowania. Gry, ćwiczenia, improwizacje, korzystanie z tego, co mamy, ciało, emocje, przeżywanie, eksperymentowanie. To wszystko urozmaica spotkanie, sprawia, że ludzie są w nie bardziej wciągnięci, a umiejętności, które rozwijają w czasie warsztatu, łatwiej jest im wdrożyć w rzeczywistości.
Marta!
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 W moim przypadku było wielka tęsknota za czymś świeżym, za czymś nowym, za czymś odważnym. Kasia! Kasia, masz!
Uff, ale ciężkie.
Już udział w tych naszych spotkaniach w tym warsztacie pozwoliło mi uwzględnić kilka ćwiczeń, które dzieciaki będą mogły spokojnie razem z nauczycielem wykorzystać.
Tak!
Nie!
Czarny!
Biały!
Kiedy ludzie już nie włączają nawet kamerek, bo nie mają takiej potrzeby, żeby być widoczni w komputerze, właśnie taka forma pozwala im odświeżyć i poczuć to, że można być razem, mimo że jesteśmy w kamerkach.
Zapraszam Cię na warsztat twórczego angażowania online. Przeżyjesz na własnej skórze i doświadczysz tego, jak grami, ćwiczeniami, improwizacjami można poczuć emocje i co daje kontakt z ciałem i kontakt z innymi uczestnikami. Do zobaczenia!